Przy okazji dziękując koleżankom i kolegom radnym za uchwalenie uchwały na temat rozpoczęcia procedur przystąpienia do sporządzenia studium.
Przystąpienia do sporządzenia zmiany studium.
Bardzo jestem z tego powodu zadowolony, bo to porządkuje bardzo poważne kwestie funkcjonowania gminy. Natomiast wydaje mi się czasami, że jestem w innym miejscu, na innym posiedzeniu niż o tym tu mówią inni radni. Dalibóg, nie słyszałem, ale może się mylę, panie mecenasie, proszę wyjaśnić. Nie słyszałem, kiedy miał pan się zgodzić z komisją rewizyjną i z jej stanowiskiem tu przed chwilą przedstawionym, ale mogę się mylić, za co z góry przepraszam, jeżeli tak było.
Przepraszam, powiedziałem, że my się zgodziliśmy ze stanowiskiem pana mecenasa, a nie
Nie, Nie, coś mówi.
No to może wyraz pomyłka, no.
No bez przesady.
Pomyłka.
A, no to teraz to inaczej.
Pomyłka, oczywista. Ale mówmy o istocie rzeczy, no.
A nie no, ale to nie, no.
Przejęzyczenie. Łapiecie mnie za słówka.
Nie, to nie było, panie Zasówka, tylko
Cały czas mnie łapiecie.
Szanowni Państwo.
istotne istota rzeczy.
No dobrze. Tak.